Unijnym dla tych krajów, które wzięły na siebie największy ciężar pomocy uchodźcom z Ukrainy. No i tutaj pojawił się taki nieoczekiwany głos, bo ze strony Janiny Ochojskiej padły słowa, że nic nie zmieniło się, jeśli chodzi o zaangażowanie polskiego rządu w pomoc właśnie uchodźcom, że jest ta pomoc niewystarczająca i że największy ciężar biorą na siebie zwykli ludzie, samorządy, a także organizacje pozarządowe. I też właśnie ze strony Janiny Ochojskiej padł apel, żeby nie wszystkie pieniądze przekazywać polskiemu rządowi, ale właśnie także organizacjom pozarządowym.
Niestety w Polsce nic się nie zmieniło, jeśli chodzi o zaangażowanie rządu w pomoc e, Ukraińcom. E, Ta pomoc nadal spoczywa głównie na barkach społeczeństwa polskiego oraz samorządów i po raz kolejny apeluję do państwa, żeby nie przekazywać wszystkich środków rządowi polskiemu, żeby przekazać je również operatorom e, pozarządowym. Apeluję też, żeby upominam się również o granicę polsko-białoruską. Państwo wiecie, o co chodzi, nie będę już tutaj nadmieniała.
No i właśnie te słowa wywołały oburzenie europarlamentarzystów z drugiej strony, czyli europarlamentarzystów związanych ze Zjednoczoną Prawicą, bo padły słowa, że zaangażowanie polskiego rządu w pomoc uchodźcom jest bardzo duże i to od samego początku, że Polska nie czekała na uruchomienie mechanizmów unijnych, na decyzje zapadające w instytucjach unijnych, tylko sama przyjęła ustawę, która zapewnia ochronę obywatelom Ukrainy, którzy uciekli przed wojną i w naszym kraju tego schronienia poszukują. Była mowa o tym, że już tysiące dzieci chodzą do polskich szkół, że tysiące Ukraińców znalazło pomoc medyczną w polskich placówkach, w polskich szpitalach. Także o tym, że już setki tysięcy osób otrzymało numery PESEL, w związku z tym może korzystać chociażby z polskich programów społecznych i także była mowa o tym, że rocznie Polska ma wydać na pomoc uchodźcom osiem miliardów złotych. Stąd właśnie takie oburzenie na słowa mówiące o tym, aby pomniejszyć te kwoty, które mają trafić do Polski w związku z tym ciężarem, który nasz kraj ponosi przy przyjmowaniu uchodźców z Ukrainy.